I know you told your friend you're not okay. And tell
Że jestem leniwa i mi się nie chce myć. Cześć kochani, witam się z wami serdecznie. Dzisiaj chciałabym się z wami podzielić zakupami, jakie ostatnio żeśmy z młodym zrobili. W sumie z młodym i z moją siostrą, bo w przeciągu tygodnia byliśmy kilkukrotnie na zakupach w Action, w Kiku, w Kauflandzie, w Biedronce. I poza tym, że pokażę Wam rzeczy typowo szkolne, wstawię Wam urywki tutaj w tym momencie w filmie, jak żeśmy wybierali pewne rzeczy. Pokażę Wam też kilka rzeczy kosmetycznych, dodatków i tak, chciałabym wrzucić, ponieważ wiem, że wiele z Was chodzi jeszcze do gimnazjum, do liceum, może takie rzeczy Wam się po prostu przydadzą i pokażę Wam, co nam się udało ogólnie haczyć w cenach promocyjnych. Jest też jedna rzecz, która jest w ogóle kompletnie niepotrzebna, jeżeli chodzi o okres szkolny. Mianowicie jest to podstawka do parasola. Ja chodziłam, potrzebowałam takiej, ponieważ u mnie ten parasol, który kupiłam teraz nowy, bo poprzedni był całkiem inny, tej podstawki nie miał. A że parasol kupiłam w okazyjnej cenie, więc stwierdziłam, że na podstawkę mogę chwilę poczekać.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never
Dobra, kolejną rzeczą jest skarbonka, którą kupiłam młodemu. Świnka Halinka, tylko że przezroczysta, moje kieszonkowe, to na co rodzice nie kupią. Także tak, taką mamy świnkę Halinkę. Dalej, kolejną rzeczą była czarna lampka. Ma też czarną lampę w pokoju. Jak wiemy, Szymon ma nowy pokój. Jeszcze w sumie zostało nam do położenia tapeta. Ale tak, mamy taką. Ona była w Castoramie, kosztowała około 50 zł. Lampa koło 100. Także dobra. Jeżeli chodzi dalej o rzeczy do szkoły, w Kauflandzie znaleźliśmy takie nawet spore śniadaniówki. Ona się tu otwiera, jest spora. Były trzy wzory. Tutaj Wam wstawię zdjęcie i wstawię Wam też nagranie, jaki to był wielki dylemat, żeby Szymon mógł sobie podjąć decyzję i wybrać sobie jedną. Także tak. Dobra, jesteśmy w Kauflandzie i dla Szymka wybieramy śniadaniówkę. Mamy trzy propozycje.
Pierwsza.
Koliberek. Druga.
Lew.
I misia koale. To co? Musimy podjąć decyzję, tak Lali?
Tak.
No to
Najładniej wygląda ten.
ja jestem za koliberkiem, no i co?
Mi się podoba koala.
A ja koala.
Mi ten.
Koala. No dobra.
No to koala wygrywa.
Dobra.
Wybieramy teraz siadaniówki. Szymon, wybieraj. Nie mam pojęcia.
Zostały to to.
Wybieramy.
Koale? Ja byłam za koliberkiem. Zobacz, jaki ładny kolor ma.
O, już wiemy.
Dobra, 3 godziny później może wybierzemy coś. Teraz tak. W Auchan. W Oszołku Szymon wybrał sobie taką niebieską teczkę. W sumie to zobaczcie, paznokcie mi pasują do koloru koszuli, tak więc fajnie. Słuchajcie, mamy też, gdzie mamy, moment, tu. Jak byłam z siostrą w Kiku szukać Szymonowi dresów, to po 4 złote były takie 3 paki skarpet. I Szymon wybrał sobie z Harry'ego Pottera i z Psiego Patrolu. A ja, tak, bo ja też sobie wybrałam, mam takie i mam też z Mini. I one wszystkie były po 4 złote, także ja sobie chwalę i nosić będę. Teraz tak, kupiłam Szymonowi dresy. Jedne są takie i tu mają taki wzór. Tu jest napis Keep Cool. Keep, hashtag Keep Cool. Także mamy jedne. Tutaj mamy drugie, takie zwykłe, czarne. To one nic nie mają, są zwykłe czarne. I teraz tak, mamy... Ja kupiłam sobie koszulkę taką zwykłą, najzwyklejszą, basicową, białą z tej firmy, z Auchan. Ona się prezentuje tak. Tu Szymonowi też kupiłam dwie koszulki Roli. Koszulka sportowa. Więc mamy dwie sztuki. Kupiłam też Szymkowi spodenki na WF. Z takim znaczkiem. O. Także tak, wydaje mi się, zaraz te metki podczepiam. Wypierzemy i będzie ok. Dobra, tu mamy jeszcze jedną koszulkę. I teraz tak, temperówkę sobie wybrał. Wybrał sobie też plastelinę.
Mamy też pędzel, gdzieś jeszcze był jeden zestaw. Mamy też ołówki do pisania, mamy też najzwyklejszą gumkę. Mamy zakreślacze. Może w końcu jego notatki będą przejrzyste. Także mamy trzy. Mamy taki rulon bibuły, dużo miejsca to nie zajmuje, a z biegiem lat wiem, że po prostu one nie będą wykorzystane w całości, więc nie potrzebuję całych rulonów. Tu mamy drugie opakowanie ołówków i mamy też cyrkiel. Mamy też długopisy z Bika niebieskie, mamy też czarne, które zaraz Wam pokażę. I to są jedne z lepszych długopisów, ja ich sama używam, także dlatego mamy większą ilość. Mamy też kolejną gumkę. Także dobra. Jeżeli chodzi o plecak, plecak znaleźliśmy w Biedronce i plecak prezentuje się tak, jest z firmy Kulpak. I najpierw kupiliśmy piórnik i później kupiliśmy plecak, jak się okazało, jest jeden i ten sam wzór. Piórnik też mamy z firmy Kulpak. Tutaj Szymon już kredki zapakował, ale mamy, o, mamy dwie przegródki. Kredki mamy z firmy takiej Luz. Także kredki już sobie włożył. Dalej, co my tu mamy? Mamy też farby plakatowe. Tak jak mówiłam, już część w ogóle wzięliśmy długopisy czarne z Bika. Mamy komplet z Dino, ekierka, linijka, kątownik i tak dalej. Jeden z lepszych klei Magic. Kolejne dwa flamastry. No i kleje mamy też w sztyfcie. Mamy też blok techniczny. Jeden, gdzieś jest jeszcze jeden i gdzieś jest kolorowy techniczny. Nie mogłam teraz znaleźć. I teraz tak, zeszyty jakie my żeśmy kupili. Jeżeli chodzi o zeszyty, byliśmy też w Biedronce, patrzyliśmy na tą serię minionkową, ale ona nam za bardzo nie przypadła do gustu, ona była taka bardziej dziecinna. Szymon już ma te 11 lat, także tak. Ale zeszyt z emoji musiał się znaleźć. Tutaj mamy taki minionek. Także jeżeli chodzi o zeszyty, mamy kredkę w linię, wzór minionów. Minionków, emotikon, tak patrzę jeszcze, jakieś takie Standardowe. Mówię, dużo mamy emoji, mamy emotki. O proszę. Jedne grubsze, drugie cieńsze. Zobaczymy. No i nie mogło zabraknąć oczywiście ekipy. Także mamy zeszyty z ekipy. W Biedronce czy w Dino? W Biedronce albo w Dino były zwykłe takie worki czarne, więc jeden będzie miał na buty, drugi będzie miał na strój na WF. Fajne jest to, że można je sobie tutaj podpisać. Także tak. Dobra, to by było chyba na tyle z takich podstawowych rzeczy. Standardowo Pepsi. Bez Pepsi to nie ma życia normalnie. Słuchajcie, jak byłam z siostrą w Kiku, to znalazłam sobie dwie takie czapeczki. Jedna prezentuje się tak, w ten sposób. O, muszę sobie ją zmniejszyć. O, jedna jest taka, a druga jest taka i ta mi chyba się bardziej podoba. O, tak, także tak. Dalej. W Actionie była taka opaska, bo takiego wzoru jeszcze nie mam. I drugą jest taka w kolorze zgniłej zieleni, którą też już czekałam, żeby tylko założyć. Z ostatnich ulubionych w Actionie właśnie była ta opaska, ja ją noszę cały czas na zmianę z tą czarną w kropki, także to są rzeczy, które ja lubię i na które ja stawiam. Tu mam też kolczyki z sześciopaka, które kupiła moja siostra na próbę. Wzięła sobie z tego 3 pary i 3 pary zostawiła też mnie, więc jedne są takie, a drugie są takie zwykłe kółka po prostu. Dwa pędzelki z Actiona Max and More. One są takie. Mam sporo pędzelków, ale one szybko się brudzą. A że ja jestem leniwa i mi się nie chce myć, więc dokupuję kolejne. A tak serio, no to nigdy pędzli nie jest mało i to każdy Wam powie, także tak. Jeżeli chodzi o ten makijaż, makijaż jest już na Instagramie. Zaglądajcie i zobaczcie sobie, bo tam często wszystkie rzeczy, większość rzeczy jest dużo wcześniej i jest też coś innego pokazywane niż tutaj. Także tak, Max and More mamy pędzelki. Namówiła mnie też na takie magnetyczne rzęsy. Powiedziała, że jest to hit hitów i że ma bardzo dobre opinie na Action. Także nie wiem, no powiedziała, żebym kupiła, to kupiłam. Dalej, plasterki na nos mamy.
Mamy plasterki na nos. Max and More, kolorowe kredki. Ja je gdzieś widziałam w ogóle u kogoś. Ja nie musiałabym sobie filmik przypomnieć, zobaczyć, ale tak, kupiłam sobie kredki. Zawsze będzie to dobra baza pod cienie, na wybicie cieni. Także zobaczymy. Teraz tak, w Action kupiliśmy też trzy pojemniki. Miały być do mojej kuchni, tam mam takie półeczki wąskie i wysokie, ale okazało się, że są za wysokie, więc prawdopodobnie wylądują u mnie w... Przepraszam, wylądują u mnie w szafce z kosmetykami. I coś, co jeszcze... Coś, czego nie planowałam kupować, ale to jest taki notes i stwierdziłam, że będę sobie wszystkie filmy i wszystkie rzeczy, posty na Instagramie, wszystko będę sobie planować łącznie z lekarzami i tak dalej i na tym będę pracować. Mam nadzieję, że mi to pomoże. To nie było drogie, to chyba z 10 zł kosztowało, także były też jeszcze inne wzory. Także tak, jeżeli chodzi o to, to to jest to. Czy coś jeszcze? Tak patrzę i się rozglądam, czy coś jeszcze było? Nie, chyba ja to w ogóle leżało ponad tydzień, czekało na nagranie filmu, żebym już mogła porozdzielać, pootwierać i żeby wszystko miało swoje miejsce, także to czekało tydzień. Dobrze, kochani, to by było wszystko w tym filmie. Dziękuję Wam bardzo, że poświęciliście chwilę i obejrzeliście filmik. Zapraszam Was do kolejnych i do obserwacji na Instagramie.